Nie wierzę w miłość, tak między Bogiem a prawdą, bo ja nigdy miłości nie miałem, zawsze miałem jakieś interesy. Chciała czy chciał się dostać, nie wiem, jak to powiedzieć, no powiedzmy chciała.
Z nią właśnie.
Nie, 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 absolutnie nie, no to jest transwestyta, to jest facet transwestyta, nie, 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 nie.
Myślałam, że będę tylko osobą, która weźmie udział jako gość, ale okazuje się, że stałam się prowadzącą. Tam były roszady, pozmieniały się nazwiska, ale też sobie poradziłam, czego nie wiedziałam, to zapytałam, żeby się przedstawili i wszystkich już później znałam, wiedziałam. No i uciekła nam Sandra.
Tak, no tutaj się dużo rzeczy wydarzyło właśnie podczas konferencji. Izabela, ja chciałem cię jeszcze zapytać o Monikę, bo tutaj na konferencji doszło do waszego pogodzenia.
Tak, no właśnie mówię, dzisiaj Monika chciała się dostać, chciała czy chciał się dostać, nie wiem, jak to powiedzieć, no powiedzmy chciała się dostać, była u Neymana, była gdzieś tam, tutaj słyszę i już prosiła bardzo, chce zaistnieć w kręgach takich porządnych ludzi, takich, którzy mają jakieś ambicje, jakieś ten. No, Patryk jej umożliwił, zobaczymy, może akurat będzie w porządku, poświęciła się, przyjechała specjalnie gdzieś tam, nie wiem, z Warszawy, czy skądś tam, czy ze Szczecina, czy z Bydgoszczy, czy gdzie on tam teraz jest, w Krakowa, nie wiem. W każdym razie to jest poświęcony czas, pieniądze i w ogóle. No, chce walczyć, czy tam chce zaistnieć. No, Patryk jej umożliwił. Prawdopodobnie będzie walczyć. Z kim to jeszcze zobaczymy, bo Sandra się, że tak powiem, wypisała dzisiaj, bo z tego, co słyszałam, że to miała być w ogóle niespodzianka, bo ja nawet nie wiedziałam, że Monika będzie. No i myślałam tylko, że Sandra ma zaśpiewać piosenkę, nawet nie walczyć, ani w niczym występować, tylko myślałam, że ma piosenkę zaśpiewać jakąś nową, no bo o tym słyszałam, no a Sandra się pogniewała i sobie wyszła. No i Monika wybrała sobie ciebie, czy jak to się stało w ogóle, że ty będziesz walczyć z nią?
Wiesz co, to była jakaś dziwna sytuacja. W ogóle Monika wybiegła jak jakaś furiatka na scenę, że tak powiem, i wyzwała mnie do oktagonu. Ja byłem totalnie w szoku, nie wiedziałem, co się dzieje, jak sama mogłaś zauważyć. No ale co, zgodziłem się na walkę.
A nie tego kolegę, Kubę nie wyzwała? Przecież Kuba miał walczyć z dziewczyną, czy tam, nie wiem, tam się odgrażał, że będzie walczył z dziewczyną, czy tam z kimś.
No właśnie, no właśnie. No to ogłaszał, że będzie walczyć z dziewczyną, a tak się złożyło, że z dziewczyną walczyć będę ja.
I naprawdę będziesz walczył?
No,
Jeszcze nie wiadomo, no wiesz, no ty jesteś facet i on jest facet, tak? On, tak między Bogiem a prawdą, więc siły są tego, ty jesteś drobniejszy w ogóle.
no w sumie,
No nie wiem, jak tam się czujesz, wiesz, czy będziesz w stanie dwie walki przeprowadzić, czy tam trzy nawet już chyba były wczoraj?
Nie, dwie walki.
Dzisiaj dwie.
Wiesz co, no to będziemy rozmawiać z federacją na ten temat. Już wszystkie szczegóły będziemy uzgadniać. A ja mam do ciebie jeszcze takie pytanie odnośnie twojego życia miłosnego. Czy może jesteś teraz w związku?
Nie, nie jestem w związku i w ogóle nie planuję żadnych związków. Jak na razie nikt mi w życiu nie pomógł, żaden facet, więc w ogóle tego nie potrzebuję, a po to, żeby mieć jeszcze kłopot, to bardzo dziękuję.
A wiesz co, ja jeszcze mam do ciebie takie pytanie, bo skoro pogodziłaś się z Moniką, to czy może byłabyś otwarta na związek z nią właśnie?
Nie, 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 absolutnie nie, no to jest transwestyta, to jest facet transwestyta, nie, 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 takich rzeczy nie będę robić, absolutnie nie, mówić i nie biorę pod uwagę jakoś, jak się trafi facet, rzeczywiście mamy jakiś taki, co do mnie piszą, ale żaden z nich nie zrobił, piszą i kochają, a nie robią żadnych kroków, żeby mi pomóc, czy trzech nawet, a nie robią żadnych kroków, żeby być ze mną, żeby mnie wesprzeć, czy to nawet w chorobie w tej chwili.
No bo córka niestety w ogóle się nie poczuwa.
Więc w ogóle sobie głowy nie zawracam. Ja nie wierzę w miłość, tak między Bogiem a prawem, bo ja nigdy miłości nie miałam, zawsze miałam jakieś interesy.
Rozumiem. A jeszcze powiesz nam, jak sytuacja...
Każdy facet był w jakimś interesie tylko.
Rozumiem, po prostu byłaś za każdym razem zraniona przez mężczyznę.
No, można by powiedzieć tak.
A powiedz mi, jak sytuacja z twoją nogą?
No jest lepsza trochę. 7 kwietnia będę miała operację na więzozrost. Będziemy wyciągać tą śrubę z zestawu skokowego. No noga jest spuchnięta. Na szczęście buty już jakieś tam wkładam, bo do tej pory nie mogłam żadnych butów włożyć. I myślę, że jak mi wyciągną tą śrubę poprzeczną, bo ta noga jest w kleszczach, bo po jednej stronie jest płyta, po drugiej są dwie śruby. No i jeszcze środkową śrubę ma w międzyzroście, więc ta płyta, ta śruba blokuje całą nogę, że nie mogę ją zginać ani tak, ani obciągnięcie palców, ani przyciągnięcie. No i to jest właśnie największy problem. Myślę, że jak mi wyciągną tą śrubę, jak to się wszystko zagoi, to będzie mi łatwiej przeprowadzić rehabilitację. Chodzę na rehabilitację prywatnie. Płacę 120 zł dziennie.
Rozumiem. A powiedz mi, bo zauważyłem dzisiaj, że nie możesz sobie poradzić z natłokiem telefonów od twoich fanów. Wyciekł twój numer telefonu, jak sobie z tym radzisz?
No, w tej chwili to w ogóle wyłączam telefon i w ogóle nie odbieram telefonów. Jak ktoś napisze do mnie, to wtedy odbiorę albo się odezwę nawet, a jak nie napiszę, to w ogóle nie odbieram telefonów. To jest jedyne wyjście.
A zdradzisz nam, ile telefonów posiadasz?
3.
Dobrze. Czy chciałabyś coś jeszcze nam powiedzieć?
Nie, miło mi spędzić ten wieczór w Poznaniu z przyjaciółmi. Przyjechałam, bo tak smutno mi ostatnio było i siedziałam w domu, przede wszystkim tylko te zabiegi i jakiś tylko walka o pieniądze, no bo te zabiegi kosztują. A dzisiaj po prostu miałam taki wieczór, że mogę się spotkać w jakimś fajnym miejscu. No i no, dużo wrażeń było dzisiaj, no nie da się ukryć.
No ja ci...
Poradziłam sobie.
Tak, zauważyłem to, byłaś bardzo świetna. Ja ci, Iza, życzę powrotu do zdrowia i dziękuję ci bardzo za wywiad.
I ja tobie też i pomyślnych walk.